Witam bardzo serdecznie w piękny, choć bardzo mroźny poranek w Krakowie. Mamy wszystko. Mamy mróz, mamy już prawie zimę, mamy samochód z napędem na cztery koła, ale niestety nie mamy śniegu, więc nie będzie latania bokiem dziś nową S3, ale będzie wszystko to, co najważniejsze. Z miłą chęcią opowiem Wam wszystko to, co chciałbym powiedzieć o nowym Audi S3. Serdecznie zapraszam na nowy odcinek Show Testuje z gwiazdą dzisiejszego programu z Audi S3 8Y, użyczoną mi oczywiście z Audi Auto Special Kraków, za co serdecznie dziękuję. Rok 2020 to rok zdecydowanie gorących nowości w całej grupie Waga. Mamy nowego Golfa, mamy nowego Golfa GTI, mamy nowe A3, mamy nowe S3. Ale co gdy przyjrzymy się tym samochodom z bliska? Okazuje się, że są to stare, dobre auta w nowych opakowaniach. I tak też jest z nową S3. Ale zacznijmy po kolei. Nowy Golf GTI 2.0 TSI 245 koni. Było? Oczywiście, że było, przecież w siódemce było to samo w wersji Performance. Nowe Audi S3 2.0 TFSI pod maską 310 koni. Było? No pewnie, że było w 8V po lifcie. Potem oczywiście te 310 koni zabito poprzez normę spalania, zmniejszono moc do 300 koni. Nic nowego? Nic nowego. Stara dobra S3 w nowym opakowaniu. Tak też więc podsumowuję ten samochód od samego początku, jak tylko robiłem za jego kierownicą pierwsze kilometry. Nie zmienia się więc nic. Mamy tutaj dalej tę samą jednostkę napędową, ten sam silnik, te same osiągi tak naprawdę, ubrane w nowe ubranka, w nowe szaty. Moi drodzy, i teraz historia ciekawa, niezwykle ciekawa, wręcz kontrowersyjna jak dla mnie. Koniec roku 2020 Volkswagen pokazuje nowego Golfa R. Zawsze Golf R z S3 szły w łeb w łeb. Ta sama moc, praktycznie ten sam silnik, no i porównywalna mniej więcej cena. No S3 była troszeczkę droższa. A co się dzieje teraz? Nowy Golf R będzie o 10 koni mocniejszy, będzie miał innowacyjny napęd z trybem drift, gdzie będziemy mogli sobie latać bokami tym autem, a we S3 nadal to samo co było. A teraz kolejny hit. Nowy Golf będzie droższy niż Audi S3, bo Audi S3 po rabatach w przyzwoitej wersji wyposażenia z tym co najpotrzebniejsze możemy mieć już za 190 parę tysięcy, a Golf R krótki hatchback bazowo będzie zaczynał się od 198 tysięcy, więc Golf jakby przeskoczył Audi S3, gdzie do tej pory było to niedopuszczalne, że Golf będzie przykładowo lepszy niż Audi, bo przecież hierarchia była zachowana, bo Audi było nad Volkswagenem. Teraz zaczęło się coś wywracać w grupie Waga do góry nogami. Przede wszystkim powywracały się w grupie Waga ceny, gdzie Volkswagen zaczął być tak drogi, że w cenie Volkswagena można mieć już przyzwoicie wyposażone Audi. To jest dla mnie coś niepojętego, nie wiem, czemu się tak dzieje, jaka to jest strategia grupy, nie mam o tym zielonego pojęcia, ale daje to faktycznie do myślenia. Tak wygląda nowa S3 pod maską i zwróćcie uwagę na to, że w tym samochodzie nie mamy patyka wstydu jak w przypadku Golfa, GTI czy Cupry. Mamy normalny amortyzatorek maski, no więc uratowano tutaj honor Audi i jednak nie ma patyku. To bardzo ważna rzecz, oczywiście żartobliwie to mówię, ale faktycznie widać, że mamy tutaj auto z grupy premium i jednak nie zaoszczędzono tutaj na tym jednym amortyzatorku maski. Nowa generacja Audi S3 jest wykonana tak samo dobrze jak poprzednik. Oczywiście możemy mieć tutaj pewne zastrzeżenia do kwestii stylistycznych we wnętrzu. Może Wam się nie podobać ta deska, która jest kompletnym przeciwieństwem teraz minimalistycznej deski w 8V, ale o tym za chwilę. Natomiast wykonanie tego samochodu, jego wygłuszenie nawet przy większych prędkościach na autostradzie jest naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Niestety cicho jest w środku z powodu wydechu. Też między innymi. Mówię specjalnie niestety, no bo wydech nie wydaje z siebie żadnych dźwięków. Mamy tutaj GPF-a, wszystko jest zabite poprzez normę emisji spalin, więc wydech nie wydaje kompletnie żadnych pierdnięć, na przykład przy zmianie biegów, a mamy tutaj S-Tronika, więc powinien przy przepięciach wydawać jakieś dźwięki, ale tak niestety nie jest. A propos kwestii zewnętrznych, stylistycznych. Auto w kolorze kultowym wręcz, w kolorze szarym Daytona perłowym, gdzie zawsze, przeważnie, czy tam zawsze dodawany jest do niego pakiet czerni, konfigurując to auto, bo taki pakiet czerni przecież nadaje jeszcze bardziej sportowego charakteru danemu modelowi, a tutaj tego pakietu czerni nie mamy, więc wszystkie elementy, które mogłyby być czarne, są srebrne. Ramka grilla, ramki wokół szyb, delikatne dodatki na tylnym zderzaku, które pokażę Wam też za chwilę. To wszystko w przypadku tej wersji jest w kolorze srebrnym. I co to spowodowało? Spowodowało to na pewno to, że auto w tej konfiguracji jest bardziej eleganckie niż sportowe. Jest szybkie, ale jest wizualnie eleganckie. Gdybyśmy mieli te dodatki w kolorze czarnym, one nadawałyby takiego bardziej sportowego charakteru, a o wersji, o konfiguracji tego konkretnego testowego egzemplarza można powiedzieć nie tyle, że jest bardzo sportowy, ale jest bardzo elegancki. Myślę, że wielu z Was też ta wersja kolorystyczna, ta konfiguracja przypadnie do gustu. Wspominałem już, że nie zmienił nam się silnik, nie zmieniła nam się moc, no i niestety nie zmieniły nam się hamulce.
Pamiętacie, największą bolączką generacji 8V były słabe hamulce, które po kilku mocnych przejazdach na torze na przykład po prostu się gotowały i trzeba było dać im odpocząć. Niestety hamulców też nie poprawiono w generacji 8Y. Nadal mamy ten sam zacisk, nadal mamy 340 mm z przodu. No i ten hamulec w tak szybkim samochodzie, który pierwszą setkę osiąga przecież w 4,8 sekundy, jest po prostu zbyt mało wydajny. Wiem, że wielu z Was kupuje takie auto po to, żeby na co dzień jeździć nim do pracy, ale w weekendy na przykład jechać na track daye takim samochodem, pojeździć, pobawić się, po prostu wykorzystać ten samochód do tego, do czego on tak naprawdę też między innymi jest stworzony. No i wtedy musimy pomyśleć o mocniejszym hamulcu, bo niestety ten seryjny to jest po prostu zło. Wielu z Was zawsze zarzuca grupie Waga to, że nie ma fajnych wzorów obręczy, jeśli konfigurujemy sobie nowy samochód. W przypadku tej obręczy z linii Audi Sport uważam, że jest ona jedną z ciekawszych w ofercie w tym momencie dostępnych dla Audi S3. Jest to obręcz 19-calowa w kolorze grafitowym z polerowanymi frontami i z oponami w rozmiarze 235 35 19. A przypominam, że zbliża się zima, więc jeśli jeszcze nie kupiliście opon zimowych, nie wymieniliście ich, zapraszam na stronę partnera Show Testuje firmy sklepopon.com, gdzie znajdziecie opony zimowe i nie tylko, w oczywiście najlepszych cenach. Link do sklepu znajdziecie w opisie filmu. Spójrzmy teraz na nową S3 z tyłu. Odnośnie kwestii zewnętrznych nowego Audi A3 opowiadałem już dość dużo, dlatego że przedstawiałem Wam pierwszy w Polsce test nowej Audi A3 w pakiecie S-Line. I prawda jest taka, samochód w pakiecie S-Line bardzo niewiele różni się od samochodu z linii S, dlatego że przecież S-ki są to usportowione wersje normalnych samochodów, nie są to auta budowane od podstaw w Audi Sporcie, tylko są to sportowe wersje, stąd S3 bardzo blisko do Audi w S-Line. Oczywiście różnic jest kilka, na przykład tymi różnicami są końcówki układu wydechowego. W S3 cztery końcówki są prawdziwymi końcówkami, nie są to atrapy, tak jak w przypadku S-Line'a, na przykład 1.5 tfsi. Tył nowej S3 bardzo mocno upodobnił się do A1. Prawda jest taka, że dzięki kształtowi lamp bryła tego tyłu bardzo mocno zaczęła przypominać A1. Ogólnie nawet deska rozdzielcza w środku tego samochodu przecież nawiązuje moim zdaniem bardzo mocno do A1. Wszystko zaczyna się do siebie upodabniać, różni się tylko i wyłącznie troszeczkę rozmiarami. Co z tyłu? Z tyłu bardzo innowacyjne lampy, oczywiście z dynamicznym pływającym kierunkowskazem. Myślę, że w samochodzie za około 200 tysięcy złotych jest to już podstawa. Spójrzcie jeszcze na daszek, czyli na spoiler dachowy nowej S3. On praktycznie nie jest jakiś mocno wysunięty do tyłu, jest bardzo skromny. Mamy więc w tym samochodzie sporo takich dodatków w kształcie agresywnym, jak na przykład lampy przednie czy tylne, ale mamy też sporo dodatków, które nieco złagodziły ten samochód, tak jak właśnie ten bardzo mało wysunięty do tyłu spoiler tylnej klapy.
Kończąc omówienie kwestii zewnętrznych, kwestii wizualnych dotyczących nadwozia tego samochodu, warto jeszcze zwrócić uwagę na listwy progowe. W pakiecie czerń mielibyśmy je w kolorze czarnym, one by się zlewały z tą karoserią, natomiast tutaj mamy auto, tak jak wspomniałem, bez pakietu czerni, więc te listwy są srebrne, dzięki czemu widzimy zdecydowanie bardziej taki ich napompowany kształt. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy ta konfiguracja kolorystyczna samochodu przypadła Wam do gustu, czy wolelibyście jednak połączenie na przykład Daytony z kolorem czarnym, z pakietem czerni. Myślę, że to będzie fajnym powodem do dyskusji, do wymiany Waszych poglądów na temat stylistyki tego samochodu. Teraz już zapraszam Was do środka. Chciałbym Wam zwrócić tam uwagę na elementy, które różnią się w przypadku S3 od zwykłej wersji S-Line, bądź też o jakichś ciekawych innych elementach Wam opowiem, ale nie chcę dublować tutaj testu A3, więc króciutko omówimy sobie najważniejsze rzeczy we wnętrzu. Dla wszystkich tych, którzy chcą więcej na temat wnętrza, odsyłam do testu zwykłej A3 Sportback w wersji S-Line, który link do tego testu znajdziecie w opisie filmu. No i cóż, zapraszam do zwiedzania wnętrza, a później już jedziemy na przejażdżkę. Zobaczycie zza kierownicy, jak zachowuje się nowa S3. Do wnętrza zajrzymy standardowo od strony bagażnika, żeby zobaczyć, ile mamy tam miejsca. Jedna fajna, cenna uwaga, ważna rzecz w przypadku nowej A3 czy S3. W poprzedniej generacji nie mogliśmy zamówić sobie elektrycznie otwieranej klapy. Tutaj w przypadku tej generacji możemy zamówić elektryczną klapę, która kosztuje 1800 zł w opcji, aczkolwiek tej opcji nie mamy w testowym egzemplarzu, więc klapa tutaj otwierana jest ręcznie. Bagażnik nowej S3 praktycznie nie różni się od bagażnika poprzedniej generacji. Zobaczcie, podłoga bagażnika, ta dolna podłoga bagażnika nie ma zmienianej wysokości, więc ona jest na stałej pozycji, tak jak w tym momencie. Pod spodem w prezentowanej wersji nie mamy ani koła dojazdowego, ani koła zapasowego, mamy wyłącznie zestaw naprawczy, dzięki czemu uzyskujemy też sporo miejsca pod podłogą. Natomiast bagażnik, jakby jego głębokość jest w tym momencie nieregulowana, ona jest w takiej postaci, jak widać na filmie. Wnętrze testowej S3 bardzo przypadło mi do gustu, dlatego że nie jestem fanem, nie jestem zwolennikiem wnętrz z pełną skórą. Tutaj mamy połączenie skóry z alkantarą, mamy alkantarę na przykład na boczkach drzwiowych, mamy ciekawe przeszycie z nitki na boczkach, to jest prawdziwa nitka, to nie jest jakaś imitacja plastikowa. Cóż, o samej kwestii wykonania boczków, o plastikach, o materiałach nie będę się wypowiadał specjalnie, gdyż, tak jak wspomniałem, odsyłam Was do testu A3 w wersji S-Line. To jest to samo. Teraz pokażę Wam kierownicę i fotele. Fotele w tym samochodzie moim zdaniem, w tym połączeniu tapicerki Alcantary właśnie ze skórą plus białą nitką, moim zdaniem naprawdę genialna rzecz. No i pokażę Wam za chwilkę kierownicę, która kryje się za mną.
Zobaczcie na kierownicę, zobaczcie, jaka ona jest duża. I tu jest kolejna ciekawostka w przypadku nowej generacji S3. Żeby zamówić sobie kierownicę ściętą u dołu, musimy za to dopłacić. To jest kierownica, którą otrzymujemy w standardzie, a więc w standardzie nie ma ściętej kierownicy. Bardzo dziwne, bardzo, bardzo ciekawe, bo ta kierownica do tego samochodu, do szybszej jazdy jest po prostu za duża i nawet ja, który nie jestem jakąś tęgą osobą, mam problem, że gdzieś nogami o dół tej kierownicy zahaczam. Także to jest taka ciekawostka, jeśli chodzi o nową S3. Teraz pokażę Wam fotele. Kierownica jest faktycznie moim zdaniem nieprzemyślana, ale jeśli chodzi o fotele, o ich wygląd zewnętrzny, ich wykonanie i przede wszystkim komfort jazdy, są bajeczne. Fotele z zintegrowanym zagłówkiem, fotele z boczkami ze skóry, środek, jak to ładnie Audi określa, przeszycia diamentowe z białej nici, środek oczywiście z alkantary, no i wysuwana ta dolna przednia część. Mistrzostwo świata, jeśli chodzi o fotele, naprawdę polecam Wam przymierzyć się do nich i nigdy w życiu w tym samochodzie nie wybrałbym pełnej skóry. Naprawdę to połączenie alkantary ze skórką na bokach to jest moim zdaniem strzał w dziesiątkę. Fotel kierowcy został także wyposażony w elektryczną regulację. To jest bardzo fajna rzecz, bardzo przydatna. Niestety fotel pasażera tej regulacji nie ma, ale po stronie pasażera znajduje się w fotelu jeden fajny element, teraz Wam go pokażę. Tym elementem jest gaśnica umiejscowiona właśnie w okolicach siedziska fotela pasażera. Taki akcent wprost ze sportowych samochodów, więc bardzo fajnie to wygląda. No i ta gaśnica przede wszystkim kolorystycznie ciekawie kontrastuje z ciemnym wnętrzem. Dla mnie bardzo fajny bajer. Przede wszystkim nie trzeba sięgać w razie wypadku potem gaśnicę gdzieś do tyłu, do bagażnika. Ona powinna być pod ręką, no i faktycznie tak tutaj jest. Oczywiście nie zakładamy, że będzie nam potrzebna i oby tak nie było, ale jej umiejscowienie w tym miejscu jest moim zdaniem bardzo, bardzo fajne. No i ta nieszczęsna deska rozdzielcza. Oczywiście śmieję się, że mówię nieszczęsna, ale deska, którą tak bardzo krytykujecie jako fani generacji 8V, która była totalnie minimalistyczna, ten ekran, który chował się w desce, nic na nim nie było, można było tam odpocząć. A tutaj nagle wchodzi generacja 8Y i okazuje się, że na tej desce jest wszystko. Jakieś wystające, wypuszczone do przodu nawiewy. Nawiewy, które faktycznie wyglądają, jakby były troszkę przyklejone. Duży ekran, który jest wkomponowany na stałe. I spójrzcie na tę deskę i odpalcie sobie teraz w Google'ach zdjęcie wnętrza na przykład Audi A1 albo odpalcie sobie mój test fajnej A1 z 2-litrowym TFSI. Jest ta deska podobna? No moim zdaniem jest. Zaczyna to być wszystko takie unormowane w grupie Audi. Ale ja już po dłuższym czasie, praktycznie pół roku obcuję z nowymi A3, teraz z nową S3, zacząłem się przyzwyczajać do tej deski, także myślę, że i Wy się do niej przyzwyczaicie, moi drodzy. Trzymam za to kciuki. Gdybyście mieli do mnie jakieś pytania dotyczące tego samochodu, gdybyście nie wiedzieli, jaką wersję wybrać, jesteście na kupnie takiego auta, jak skonfigurować taki samochód, piszcie do mnie albo napiszcie w komentarzu, ja zawsze te komentarze chętnie śledzę. Chętnie na nie odpowiadam, oczywiście w miarę możliwości wolnego czasu. Także zapraszam do dyskusji pod filmem, a teraz już zapraszam Was do wnętrza, bo jedziemy na krakowskie ulice, żeby zobaczyć, jak w praktyce zachowuje się, jak prowadzi się nowa S3. Myślę, że to będzie teraz najważniejsza część tego testu. Serdecznie zapraszam i jedziemy.
Zapraszam Was teraz na część jezdną. Witam na pokładzie Audi S3, nowe Audi S3. Tak jak wspominałem wcześniej, tutaj w przypadku tego samochodu nie mamy żadnych innowacyjnych osiągów, porównując akurat tę generację do generacji poprzedniej. Natomiast 310 koni w tym samochodzie, w tak lekkim samochodzie, w kompaktowym aucie jest w zupełności wystarczające. Gdy dołożymy do tego naprawdę dobrze działający napęd Quattro, to mamy auto, które katapultuje się w 4,8 sekundy do pierwszej setki. Auto, które jest samochodem na każdą pogodę. Auto, które jest, można by powiedzieć, wręcz czasem aż nudne troszkę, bo ono jest po prostu obsługiwane na zasadzie gazu i hamulca. Tutaj nie ma, tak jak w przypadku bardzo mocnej ośki, konieczności walki cały czas z trakcją. To auto, napęd tego samochodu robi to za nas. I to jest po części fajne w S3, jeśli użytkujemy ten samochód na co dzień. Bo faktycznie przychodzi zima, przychodzi jesień, jest mokro, nie ma to żadnego znaczenia. Wtedy to auto prowadzi się praktycznie samo. Gdy jesteśmy na torze, gdy wyłączymy sobie kontrolę trakcji ESP, to możemy się tym autem też fajnie pobawić, natomiast cały czas ten napęd, ten czterobud nas prowadzi. To jest na torze w przypadku jazdy po zakrętach akurat uważam minus, dlatego że ośka w takich warunkach będzie szybsza, zdecydowanie bardziej żwawa. No ale w tym przypadku wydaje mi się, że jednak to, że jest ten napęd na cztery koła i że mamy uniwersalne auto, bardzo szybkie auto na każde warunki, jest, uważam, ogromnym plusem i zaletą tego samochodu. Teraz mały POV, czyli Point of View. Zobaczycie, co ja widzę tak naprawdę, co widać z mojej perspektywy. I zobaczcie też na tę dużą kierownicę, ona przeszkadza mi troszkę przy szybszej jeździe, przy żwawej jeździe, więc gdybyście konfigurowali to auto, serdecznie polecam Wam, żeby wziąć w opcji mimo wszystko kierownicę ściętą u dołu. Teraz troszkę jak się to auto zagrzało, to jest mimo wszystko naprawdę bardzo, bardzo takie żwawe i zdecydowanie lepiej brzmi. No i cóż, tak jak też wspominałem, jest bardzo wygodnie za kierownicą tego auta i ono też pewnie się prowadzi. W trybie sportowym układ kierowniczy jest zdecydowanie bardziej usztywniony, więc każdy ruch kierownicą od razu odbija się na kołach. Nie mamy tutaj regulacji zawieszenia, utwardzania zawieszenia, więc cały czas poziom twardości tego zawieszenia jest taki sam. Natomiast w trybie sportowym faktycznie zupełnie inaczej pracuje układ kierowniczy, pewniej, zdecydowanie ciekawiej. To jest zachęcające do szybszej sportowej jazdy, a w trybie komfortowym, gdy wrzucimy sobie komfort, no to oczywiście układ, wspomaganie elektryczne tego układu pracuje także jednym paluszkiem, wręcz możemy sobie tę kierownicą kręcić. No i to jest fajne ustawienie wtedy do miasta, gdzie też no, potrzebujemy częściej manewrować tym kołem kierownicy. Teraz jedziemy w trybie komfortowym, natomiast w trybie dynamik od razu zmienia nam się praca skrzyni biegów.
I jedziemy. I to auto faktycznie ciągnie cały czas do przodu. Tylko ten modulator niestety, brakuje tutaj prawdziwego dźwięku z głośnika. Niestety modulator tutaj działa. No i on troszeczkę psuje ten efekt naturalności wydechu. Ach, gdyby to auto pierdziało, gdyby nie miało tego GPF-a, myślę, że byłoby zdecydowanie lepiej. Ja, moi drodzy, jestem ogromnym fanem S3. Jestem naprawdę ogromnym fanem S3, bardzo lubię te samochody i przede wszystkim jestem objeżdżony z różnymi generacjami S3. Jeździłem wszystkimi możliwymi 8V-kami przed liftem, po lifcie, wiem, jak te samochody się zachowywały. No i mimo wszystko tej generacji 8Y najbliżej jest mimo wszystko do generacji 8V po lifcie. No bo tam jednak po tym lifcie zabito pewne cechy tego samochodu, cechy sportowe tego samochodu, czyli na przykład brzmienie wydechu. 8Y brzmi bardzo podobnie, brzmi cichutko, ale za pomocą drobnych modyfikacji układu wydechowego, oczywiście po gwarancji, jesteśmy w stanie uzyskać tutaj prawdziwy dźwięk tego silnika i te strzały w przypadku siedmiobiegowego S-Tronika, które spowodują, że faktycznie to auto nabierze jeszcze więcej charakteru, bo mimo wszystko ten modulator nie przystoi w tym samochodzie. To auto powinno brzmieć naturalnie, tak jak brzmi z modulatora, ale tak powinno brzmieć z wydechu. Moi drodzy, co jeszcze mogę powiedzieć o nowej S3? Bardzo dobrze i wygodnie czuję się w tym samochodzie. Wrzucę sobie z powrotem tryb komfort. Czuję się pewnie za kierownicą tego auta, pewnie czuję się też w tym wygodnym, komfortowym fotelu ze zintegrowanym zagłówkiem. To jest naprawdę genialny wóz. To jest tak samo dopracowany samochód jak poprzedni, który różni się stylistyką, który teraz jest bardziej krzykliwy niż poprzednik. Nie jest taki minimalistyczny, ale nadal jest genialną, dobrą, świetną S3, którą polecam wszystkim fanom marki Audi. No i cóż, cena tego samochodu teraz w okolicach 190 tysięcy za Sportbacka, w okolicach 200 paru tysięcy za limuzynę, która też jest piękna. To naprawdę brzmi bardzo rozsądnie i zachęca do kupna tego samochodu, gdyż no, Golf 8R, o którym wspominałem wcześniej, będzie droższy niż to auto. Oczywiście będzie miał ten inny napęd i tak dalej, i tak dalej, ale jeśli chcemy mieć Audi, jeśli chcemy szczycić się tym, że mamy Audi, no to to jest samochód dla Was. I każdy, kto wsiądzie za kierownicę S3, kto z tym samochodem zacznie jeździć, kto poczuje emocje jazdy S3 na własnej skórze, będzie po prostu zachwycony. Daję Wam gwarancję tego. Cóż, zjeżdżamy teraz na drogę ekspresową, więc tryb sportowy, dynamik. No i to auto cały czas nas pcha do przodu, cały czas powoduje, że chcemy jechać. Prędkość oczywiście ograniczona elektronicznie do 250 km na godzinę. Tutaj nie poszalejemy bardziej, bez utraty gwarancji.
Kończąc test nowej S3, zachęcam Was do zadawania pytań, piszcie w komentarzu, komentujcie ten samochód, dajcie znać, jak się on Wam podoba i oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, subskrybujcie, łapki w górę, niech mój kanał się rozwija, będę bardzo wdzięczny za Wasze wsparcie, moi drodzy. No i cóż, zachęcam do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym będzie bardzo ciekawy. Już teraz mogę zdradzić, że w jednym z najbliższych odcinków, nie wiem czy w kolejnym, czy w jeszcze następnym, pojawi się najnowszy Yaris GR, 260-konny potwór do kilowania samochodów ze świateł. Auto niesamowicie ciekawe, którego myślę, że nie tylko ja jestem ciekaw. Serdecznie zapraszam. Nowy Yaris GR już wkrótce u mnie. Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka, dziękuję Audi Auto Special za udostępnienie nowej S3 do testów. I cóż, w przypadku pytań, tak jak mówiłem, piszcie w komentarzach, piszcie na wiadomościach prywatnych, na moich socjalach. No i będę z chęcią Wam odpowiadał. Ach, nie chcę się wysiadać za kierownicę tego auta. Do zobaczenia, pozdrawiam.